Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię domowy jogurt kokosowy z mleka kokosowego. Więc do tego przepisu będziecie potrzebować dwie puszki mleka kokosowego. Najlepiej wybierzcie mleko, które jest pełnotłuszczowe. I oczywiście nie zapomnijcie spróbować, bo czasami zdarzy się, że mleko nie jest dobre i to cały zepsuje Wam jogurt. No więc wlejcie te mleko do słoika, najlepiej szklanego. Teraz dodacie 4 łyżki jogurtu roślinnego. Jeżeli nie macie resztek z poprzedniego jogurtu, kupcie jakikolwiek jogurt roślinny i możecie go dodać. I to będzie Wasz starter. Wymieszajcie dobrze i to jest wszystko. Jak już go wymieszacie, to przykryjecie go pokrywką, która ma przynajmniej jakąś dziurkę, czyli jest tam jakiś dopływ powietrza. I to będzie wszystko. Możecie już go odłożyć do jakiegoś suchego, ciemnego i nie za ciepłego miejsca na noc i czekać, żeby jogurt się robił. No to już jest rano. Sprawdzamy jogurt. Pamiętajcie, że musicie go dobrze wymieszać i spróbować, czy już ma smak taki, jaki właśnie byście oczekiwali. Ja tutaj stwierdzę, że smak jest idealny dla mnie, więc będę mogła go dać do lodówki na kilka godzin, żeby później przygotować pyszne śniadanie. Czas na śniadanie. Teraz zrobię z moich płatków, które wcześniej zrobiłam, wspaniały jogurt z płatkami. Widzicie, jaki jogurt jest śliczny, gęsty, przepyszny. Dzisiaj użyjemy nie tylko płatków, ale także dodamy owoców takich jak jagody, banan i oczywiście wegańską, bezglutenową czekoladę, którą moja córeczka uwielbia. Chciałabym Wam tylko dodać, że normalnie nigdy nie jemy w moim domu owoców i nie mieszamy ich z innym jedzeniem, dlatego że one się nie trawią za dobrze. Ale dzisiaj zrobimy wyjątek ze względu na robienie filmiku. Jeżeli podobał Wam się filmik i przepis, zasubskrybujcie i dajcie mi lajka. I do zobaczenia w następnym odcinku.